Witajcie. Jak obiecałam, tak nagrywam w tej chwili takie wideo informacyjne o tym, jak możemy zarabiać dzięki wirtualnym, interaktywnym wizytówkom. Wizytówkom, tak, no chyba tak. Chciałam Wam to mniej więcej pokazać i przedstawić, jak to wygląda. Jeszcze raz nawiążę do tego, czym jest interaktywna wizytówka i dla kogo jest potrzebna. Po mniej więcej miesiącu, czyli jeżeli zdobędziecie już te swoje cztery osoby, lub wcześniej czy prędzej, każdy z nas dostanie taką kartę twardą. Ja w tej chwili mam moją kartę Revoluta, ale mniej więcej tak karta do banku, taka karta wygląda, interaktywna, N F C czy N F C, obojętnie jak ktoś tam wymawia. W każdym bądź razie ta karta to jest właśnie karta, którą ewentualnie, popatrzcie, może na przykład y, y, korzystać z takiej karty taksówkarz, tak? On do niego wchodzą do taksówki osoby i przeważnie każdy taksówkarz na samym końcu, czy tam na początku, proszę moją wizytówkę i na przyszłość, jak będzie pan potrzebował, to do mnie dzwonić, tak? Dzięki takiej kartce, co robimy z tymi wizytówkami? Zostają albo gdzieś w torebce, albo w portfelu, albo w kieszeni, albo idą do prania, do jakiejś, do czego? No, do prania wrzucamy, albo wyrzucamy ogólnie do kosza, tak? Takie po prostu papierowe wizytówki, bo tak się z nimi dzieje. Przepraszam Was bardzo. Aria! W każdym bądź razie przy takiej wirtualnej wizytówce to się już nie stanie. Taki kierowca może mieć taką wizytówkę z przodu i jeżeli będzie chciał komuś dać swój numer telefonu, czy adres, czy wizytówkę, wtedy taka osoba, tak na przykład wchodzicie do samochodu i on i mówicie, poproszę numer telefonu, taksi, albo wiecie, on ogólnie na tej wizytówce może tam mieć też nie tylko swój numer telefonu, tak, tylko swojej bazy, dla której pracuje, jakieś fajne wideo, jakieś fajne zdjęcie swojego samochodu, że on ma na przykład taki a taki samochód i tak przewozi ludzi, czy tam, no nie wiem, może być kreatywny i sobie wymyśleć. W każdym razie wchodzę do taksówki, podoba mi się kierowca, podoba mi się facet, mówię, poproszę o pana wizytówkę, on mi daje taką kartę, ja wyciągam swój telefon, przykładam, hup, mam wizytówkę tego pana kierowcy. Za y, dwa tygodnie chcę znowu z nimi właśnie jechać i sobie patrzę, oglądam tutaj sobie na moje, na mój telefon i patrzę, y, o, widzicie, tam są dwa foldery i ja tam mam w tym folderze, gdzie widzicie te dziewięć Dibucard, tam są w tej chwili wasze wizytówki, wszystkie schowane, a tam, gdzie jest na przykład folder z czterema kartami, to są moje osobiste wizytówki. Także też jeżeli chcę komuś przekazać moją wizytówkę, mogę tam sobie kliknąć tylko i, i będzie, i ten ktoś otrzyma tą wizytówkę. Ta jedna duża, którą widzicie, Dibucard, to jest moja osobista na Dibucard Germany, także tą dopiero zaczynam rozwijać, ale tu już waszych wizytówek tam mam dosyć sporo, bo jak ja otworzę ten folder, to już mam dwie strony w zasadzie, tak? Jeszcze nie wszystkie tam są, ale, ale sobie... I tak właśnie to wygląda, tak pracujemy z wizytówkami. Teraz udostępnię Wam mój ekran i pokażę Wam kalkulację, czyli jak zarabiamy w tych wizytówkach. Momencik. Ok, widzicie już mój ekran. Sobie otworzę tutaj, powiększę. Wchodzę na moje konto z wizytówkami. No i wiecie, to jest, to jest to wasze konto z wizytówkami. Ja sobie klikam, żeby zobaczyć, tak co jakiś czas sprawdzam sobie te moje wizytówki. Ja mam cztery osobiste na wycieczki z klubem Incruises, na interaktywną wizytówkę oczywiście, na DuoLife i na Kobietę w sieci. To są moje cztery wizytówki. Ja mogę w każdym momencie sobie tutaj poprawiać, wymieniać zdjęcia, wstawiać wideo czy cokolwiek. Ale to nas na dzisiejszy, na, na tym moment nie interesuje. Was z całą pewnością, jak i mnie, interesuje, ile tutaj idzie zarobić, tak? Ok, czyli wchodzę sobie na zestaw do kontroli wzrostu dochodów. Klikam sobie tutaj na ten zestaw. I pierwsze, co wychodzi, ja tutaj sobie mogę zobaczyć, oczywiście tutaj sobie wpisuję listę potencjalnych członków, czyli ja przystępując do Dibucard sobie tą listę otwarłam i tam sobie wpisałam osoby, z którymi ja chcę rozmawiać jako pierwszy, bo zawsze y, musicie wiedzieć, te pierwsze y, cztery są w zasadzie najważniejsze. Dlaczego najważniejsze? Bo to one nam budują dalej nam, y, ten nasz zespół i z nimi pracujemy. Ja oczywiście tam mam więcej osób niż y, cztery. Yy, ogólnie mam w tej chwili w pierwszej linii mam jedenaście osób zarejestrowanych, jeszcze chcą się osoby dołączyć, yy, także tam będę dalej to rozwijać, ale tu już ich mam zbudowanych. To jest właśnie moje drzewo genealogiczne, pokażę Wam. Tak wygląda i to są pierścienie po kolorach, możecie zawsze widzieć, zobaczyć sobie, ile ludzi macie w danym pierścieniu. Ogólnie na każdą wizytówkę każdego, każdej osoby, która jest w waszym, w waszych pierścieniach pod wami, można sobie wejść, zobaczyć, co tam, jak ta wizytówka wygląda i ewentualnie napisać komentarz, tak? To jest właśnie w tej chwili mój zespół. On się będzie oczywiście powiększał. W pierwszym pierścieniu mam jedenaście osób, w drugim pierścieniu mam trzynaście osób i tutaj w pierścieniu mam trzy osoby. Teraz Wam jeszcze pokażę, ile już zarobiłam na tę chwilę. Jeszcze nie mamy końca miesiąca, oczywiście to się z każdym miesiącem po prostu będzie wzrastało, ja wiem o tym. Nie jestem przekonana, tylko wiem o tym.
Na dzisiejszy dzień, na, na tą chwilę mam czterdzieści dolarów, czterdzieści dolarów i czternaście centa. No i teraz na przykład chcę Wam pokazać, jak tutaj się zarobi, zarabia, czyli idę o jedno okienko z powrotem i wchodzę sobie, tutaj mamy taki kalkulator. I zaraz sobie obliczymy, jak to jest. Dlatego wspominałam, że najważniejsza jest ta pierwsza linia, żeby mieć cztery osoby, które są po prostu dla nas bardzo ważne, z którymi chcemy pracować i którym umiemy fajnie wytłumaczyć, na czym ta praca polega, aby one z nimi jeszcze później popracować, żeby one też miały w tym pierwszym miesiącu te swoje cztery osoby. I powiedzmy, ja mam w pierwszym miesiącu tutaj cztery osoby, sekundę, ja sobie jeszcze tutaj, tutaj mam te cztery osoby. No i teraz ten miesiąc, powiedzmy, zakończyłam na tych czterech osobach. W drugim miesiącu pracuję z tymi czterema osobami, aby one też miały cztery osoby. Czyli, yy, czyli w drugim yy, pierścieniu będę miała szesnaście osób. Później jeszcze pomagam, chociaż już te osoby, te, te moje cztery, już tutaj one znowu powinny dalej pomagać, ale ja jestem taka, że dalej pomagam, dlatego ogólnie, ogólnie stworzyłam tę grupę i nagrywam to wideo, żeby każdy po prostu mógł tutaj wrócić, yy, wrócić, jeżeli nie wie, żeby mógł to sobie sprawdzić i pooglądać. Czyli w moim trzecim miesiącu będzie szesnaście razy cztery, to już będę miała w tym trzecim pierścieniu sześćdziesiąt cztery osoby, tak? I tutaj znowu te następne, zawsze te cztery y, działają i, i zawsze te następne, czyli ja w tym miesiącu w zasadzie już przestaję pracować, bo tutaj już te następne zawsze te cztery osoby pracują z tymi y, czterema swoimi osobami, ale w mojej strukturze to już nie jest cztery, szesnaście, tylko sześćdziesiąt cztery osoby, tak? Następny miesiąc, czyli czwarty, mam sześćdziesiąt cztery znowu razy cztery, czyli mam dwieście pięćdziesiąt sześć osób. Na piąty miesiąc mam razy cztery, czyli mam tysiąc dwadzieścia cztery osoby. W szóstym miesiącu mam tysiąc dwadzieścia cztery razy, o Jezu, robię tysiąc dwadzieścia cztery razy cztery, czyli mam cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć osób. No a w siódmym miesiącu razy cztery to już tutaj mi się pojawi szesnaście tysięcy w zasadzie osób, tak? Czyli pomimo tego, że tylko zapraszamy, powinniśmy, czy tam zapraszamy te, zapraszamy po te cztery osoby, to i tak to wszystko rośnie. Oczywiście Okej, sekundkę. To to oczywiście wszystko rośnie i, i, i działamy, tak? Ja oczywiście w pierwszej linii mam jedenaście osób, liczę na to, że cała jedenastka będzie miała po cztery osoby i wtedy to będzie zupełnie jeszcze inaczej wyglądać, ale później może to też trochę spać, bo nie wszystkie mogą tak pracować jak ja, czy nie będą chciały, chociaż ja przez, z całą pewnością przez następne trzy cztery miesiące będę się udzielać na Bogata Kobieta i będę pomagała wszystkim, którzy tutaj dojdą. Oczywiście nie będę miała tyle czasu dla każdego, bo to już później jest niesamowita ilość, ilość osób, ale ja chcę z Was, aby każda z Was, aby każda, która wstępuje, wiedziała, o czym jest mowa w Dibucard, aby każda po prostu potrafiła coś takiego stworzyć, czy rozmawiać, czy po prostu, żeby te osoby zapraszać tutaj i taka osoba, osoba sobie wejdzie i zobaczy właśnie to moje wideo, które w tej chwili nagrałam, tak? Ale ja myślę, że wy ładniej byście wyglądały na tym. Dobra, no i zobaczcie, po siedmiu miesiącach, jeżeli takim tempem pracujemy, ile zarabiam? Pokaż mi moje pieniądze. Ops, oj, dziesięć tysięcy dolarów, tak? Dochodu pasywnego. Może być trochę mniej, a może być i więcej. To wszystko zależy ode mnie i od Was, jak będziemy pracowały. Ale pomyślcie tak sobie, pracując w innych networkach, ja znam osoby, które pracują po rok, po dwa, po trzy lata i zarabiają po, oj, niektóre nic nie zarabiają, ale niektórzy zarabiają po, po pięćset złotych, po tysiąc złotych, nawet po dziesięć, piętnaście tysięcy złotych miesięcznie, tak? No ale jeżeli ja po siedmiu miesiącach mam, mogę zarobić te dziesięć tysięcy dolarów, czyli około czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie, no to gdzie tam, gdzie tam jakiś inny network? A zainwestowałam dziesięć dolarów i w każdym miesiącu oczywiście opłacam sobie te dziesięć dolarów, bo to jest abonament, ale jeżeli ja tutaj mam perspektywę zarobku takie pieniądze, no to po co ja mam za, po co ja sobie mam hurtownię z domu robić, czy cokolwiek innego. Ja lubię networki, jestem w dwóch innych jeszcze i, i lubię moje produkty i z całą pewnością, mając taką wypłatę, będę podwójnie i poczwórnie nie zarabiała. I będę również informowała o moich innych networkach i będę tam chętniej pracowała, i, ale tu już mam konkretny zarobek. A network będę robiła tylko dlatego, że lubię dla przyjemności i dla produktu, które uwielbiam, i wtedy się mogę zapisywać do wszystkich w zasadzie networków, tak? <laughs> Okej, dziewczyny, myślę, że Wam to trochę tutaj wyjaśniłam, pokazałam. Macie pytania, pytać na priv. No i na razie, do zobaczenia, do później. Pa.